Możesz mieć kontakt z Bogiem. To jest piękna prawda o tym, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby i chce spotykać się z każdą osobą, która za Nim tęskni i która ma takie pragnienie modlitwy. Ojcowie pustyni uczą nas, że modlitwa to przede wszystkim prostota. To wykonywanie często swoich codziennych zajęć w myślach powracając do Jezusa. Jest taka jedna bardzo piękna, bardzo prosta, ale bardzo głęboka modlitwa, o której chciałbym Wam teraz opowiedzieć. Nazywa się to modlitwą hezychazmu, modlitwą Jezusową czy modlitwą serca. A polega ona na ciągłym, często monotonnym powtarzaniu jednego zdania. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Dochodzi do tego jeszcze taka praktyka oddechowa, to znaczy pierwszą część zdania, Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, wypowiadamy na wdechu. Drugą część, zmiłuj się nade mną grzesznikiem, na wydechu. Pomaga nam to uspokoić serce i zapewniam Cię, że po pewnym czasie, kiedy będziesz się modlił tą modlitwą, idąc do pracy, jadąc w autobusie, w jakiejś wolnej chwili, to zobaczysz, że ostatnia myśl, która będzie Ci towarzyszyła przed zasypianiem, będzie się wraz z oddechem pojawiała i to będą właśnie te słowa. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną grzesznikiem.